Witam Was serdecznie, nazywam się Ireneusz Hałas, jestem specjalistą fizjoterapii. Prowadzę IREHAMED Centrum Fizjoterapii i Fizjoprofilaktyki w Lublinie. Od 26 lat pracuję jako fizjoterapeuta. Dzisiaj temat ciekawy, interesujący dla mnie osobiście, a jeszcze jakoś tak widać, że nie jest spopularyzowany, mianowicie współpraca fizjoterapeuty z ortodontą, a przede wszystkim praca z pacjentem, który nosi aparaty ortodontyczne, ale również ma problemy z bruksizmem, ma problemy ze stawami skroniowo-żuchwowymi. To jest bardzo ważny aspekt, który wpływa również na sylwetkę, na napięcia mięśniowe. Wiemy o tym, że cała sylwetka, całe napięcie, począwszy od stóp, jeśli chodzi o ustawienie stóp w kierunku koślawym, sylwetka, która będzie zwieszona do tyłu albo wysunięta zbytnio do przodu, będzie automatycznie nieprawidłowo ustawiać żuchwę w stosunku do szczęki, czyli albo będzie ją wysuwać, albo będzie cofać. Podobnie z pozycją siedzącą. Zauważcie, ile osób teraz siedząc przy komputerze tak, powoduje zbyt duże napięcia w kręgosłupie szyjnym. Mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy się napina i ściąga całą powięź, napinając również stawy skroniowo-żuchwowe, ale głównie mięśnie żwacze i całą powięź twarzoczaszki. Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby zapytać swojego stomatologa, ortodontę, czy ma osobę, z którą współpracuje, jeśli chodzi o napięcia w okolicy twarzy. Podobnie jest z problemami ze stawami skroniowo-żuchwowymi. Nierzadko się zdarza, że te problemy ze stawami co powodują? Bóle ucha, szumy uszne. I często praca manualna w tej strefie powoduje redukcję tych dolegliwości. Chodzicie do laryngologa, chodzicie do neurologa, nic nie ustępuje. Bierzecie leki, nic nie ustępuje, albo zmniejsza troszeczkę te dolegliwości bólowe. Dlatego warto jest pomyśleć, czy to nie jest kwestia napięciowa, stresowa. Dlaczego? Dlatego, że stres powoduje napięcie barków, czyli unosi mięsień czworoboczny, który jest unerwiany z czaszki przez nerw dodatkowy. Napina mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, który jest unerwiany z czaszki przez nerw dodatkowy. Czyli te nerwy są ze sobą połączone, bo wychodzą z jednego miejsca z mózgu. Podobnie jak nerw twarzowy, jak nerw trójdzielny. Dlatego musi być praca kompleksowa. Nie może być tylko uciskanie samych punktów spustowych. Trzeba rozluźnić górny kwadrant ciała, trzeba rozluźnić szyję, trzeba rozluźnić twarz, ale twarz trzeba rozluźnić również od środka. Nie wystarczy naciskać sobie, masować punktów od zewnątrz, bo nie uzyskamy takiego efektu. Musimy pracować nad językiem, ponieważ język ma bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o elastyczność całej strefy orofacjalnej. Język bardzo mocno modyfikuje również napięcia, jeśli chodzi o zęby.
W aparatach ortodontycznych bardzo często się robi blokady języka, żeby nie wypychał zębów przy leczeniu ortodontycznym. Dlatego zachęcam Was do tego, żeby skontaktować się z fizjoterapeutą, który zajmuje się terapią orofacjalną, zajmuje się terapią manualną w okolicy stawów skroniowo-żuchwowych, czy jeśli cierpisz na problemy bólowe w okolicy stawu skroniowo-żuchwowego, masz bruksizm, masz leczenie ortodontyczne, zawsze po podkręceniu na przykład, po zmianie, modyfikacji aparatu ortodontycznego, czujesz bóle głowy, bóle napięciowe, tak? Dyskomfort duży. Przyjdź do fizjoterapeuty, który doradzi Ci, w jaki sposób masz zastosować profilaktykę, zrobi Ci terapię. Po pierwszej terapii powinieneś, powinnaś już odczuć ulgę, ponieważ jest to praca precyzyjna na języku, praca precyzyjna na punktach spustowych, na okolicy tutaj stawu skroniowo-żuchwowego. Jest to rozluźnienie całego czepca ścięgnistego, rozluźnienie szyi, rozluźnienie mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowatego. Również praca cała tutaj nad mięśniami mimicznymi, bo one często są również napięte. Dlatego nie obawiajcie się pracy orofacjalnej, czyli tej właśnie od środka, ponieważ ona przynosi bardzo dobre efekty. Dodatkowym elementem, na który warto zwrócić uwagę, jeśli macie bóle napięciowe głowy, jeśli macie problemy z takim uciskiem tutaj podpotylicznym, albo czujecie taki duży dyskomfort w kręgosłupie szyjnym pod wpływem pracy siedzącej, lub macie na przykład bardzo dużo w diecie twardych rzeczy, gdzie żujecie, dociskacie, albo na przykład często żujecie gumę do żucia, no trzeba ją wyeliminować generalnie. Zwracam uwagę na to, że nie tylko wystarczy praca manualna tutaj na szyi, rozluźnianie, masaż bądź też terapia manualna, ale również warto zwrócić uwagę, czy od środka nie porozluźniać tych stref, żeby uzyskać jeszcze lepszy efekt. Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby interesować się tym tematem. To dotyczy głównie też Twoich dzieci, kiedy na tym etapie zaczynamy zakładać aparaty ortodontyczne, bo będzie to wpływać również na wadę postawy. U dorosłych będzie wpływać na dolegliwości bólowe, na przykład kręgosłupa. Dlatego tutaj terapia przynosi bardzo dobre efekty i dlatego zachęcam Cię do tego, żeby śledzić nasz kanał Hałas o Zdrowiu. Jeśli będziesz potrzebować porady indywidualnej, zapraszam do iRehamed. Natomiast jeśli jesteś spoza Lublina, zawsze mogę Ci podać wskazówki i doradzić na konsultacje online. Do zobaczenia. Trzymaj się zdrowo.